Siemanko, siemandero. Widzisz, jestem teraz w Warszawie, mimo że Pałacu Kultury nie widać. Jestem w trakcie seminarium Asbiro, czyli konferencji dla przedsiębiorców zorganizowanej przez uczelnię, na której uczę się biznesu, Asbiro, Alternatywna Szkoła Rozwoju Osobowego i Biznesu i Rozwoju Osobowego właśnie. I chciałbym Tobie teraz przedstawić parę takich punktów w ogóle, dlaczego jeździć warto na takie wydarzenia, dlaczego warto przebywać z taką społecznością. Po pierwsze, tutaj sprawdza się zasada, że jesteś takim człowiekiem, jakimi ludźmi się otaczasz, czyli pięć osób wokół ciebie sprawiają to, jakim ty człowiekiem jesteś. I faktycznie to się zgadza, bo osoby, które tutaj spotykam, dają takiego kopa do działania, dają taką motywację i też będąc studentem tej uczelni mam niesamowitą motywację, żeby robić nowe rzeczy, pokonywać słabości, bo widzę, jak ludzie w moim wieku czy ludzie nawet młodsi robią zajebiste rzeczy i warto tym się inspirować. Po drugie, jest to oczywiście też wiedza, praktyczna wiedza biznesowa. Są to historie i doświadczenia, z którymi dzielą się przedsiębiorcy na takich konferencjach, ale co najważniejsze, to nie same prelekcje, nie same wykłady, ale właśnie networking, czyli to, co się dzieje w przerwach kawowych, to, co się dzieje w przerwie lunchowej, no i także to, co się dzieje wieczorem czy w nocy, bo wtedy faktycznie można nawiązać fajne współpracę, można się dużo dowiedzieć i uzyskać naprawdę mnóstwo ciekawych porad. Porad, za które można płacić grube tysiące, a tutaj e, dzięki rozmowie z ludźmi doświadczonymi e, można e, takie rzeczy rozwiązać raz, dwa. Jakie są moje obserwacje przez ten weekend tutaj w Warszawie? Po pierwsze, to co ja wyznaję i to, co chciałbym powiedzieć też Tobie teraz. Wczoraj podczas em, występu Sylwestra Kłosa, czyli e, szefa Sportsmedu, człowieka, który zajmuje się em, dietetyką dla przedsiębiorców, tak to można powiedzieć, że dieta, to co jesz, twoje nawyki żywieniowe wpływają na twój mindset, a twój mindset wpływa na to, jak ty funkcjonujesz, jakim jesteś przedsiębiorcą, jakim człowiekiem i czy jesteś szczęśliwy, to wpływa na twoją depresję i tak dalej, i tak dalej. My, Polacy, a myślę, że w ogóle ludzie na świecie lubią się tłumaczyć tym, że mają słabe geny, że mieli takie dzieciństwo, że nie mają do tego mm, środowiska i tak dalej, i tak dalej. A potem jak przychodzi co do czego, jak Sylwester pokazał całą tabelę różnych chorób, zachowań i tak dalej, i tak dalej, to się okazuje, że to wszystko my generujemy sobie sami i sami pchamy się w gips.
Budzisz się rano i od razu odpalasz Instagrama, od razu przewijasz TikToki, no jesteś jakiś popieprzony. Przed snem, zamiast dać sobie e, tą ciszę, o której mówiłem, zamiast dać sobie święty spokój, włączyć tryb samolotowy, co ja robię codziennie i <laughs> ciężko się ze mną dogadać po dwudziestej pierwszej albo o szóstej rano, to to pomaga, a nie, że jesteś niewolnikiem social mediów i potem mówisz, że masz problem ze snem, bo to jest genetyczne, bo wszyscy wokół ciebie też nie mogą spać, ale to po pierwsze wpływa, e, wypływa z tego, że ty wpieprzasz przed spaniem, a po drugie z tego, że siedzisz cały czas w telefonie i twój mózg cały czas przekształca. Nie dość, że twój mózg przek- konwertuje to wszystko, co przeczytałeś w internecie, to jeszcze twój brzuch, twój żołądek pracuje, cia- całe ciało pracuje, bo coś wpieprzyłeś, kepsa albo inne rzeczy na kolację, bo cały dzień nie jadłeś. I wtedy nie możesz się regenerować. I drugiego dnia znowu jesteś wkurzony, znowu odpalasz telefon, żeby mieć jakąś dopaminę, żeby mieć troszkę radości. Znowu od razu po wstaniu z łóżka pijesz kawę, zamiast wyjść na chwilę na dwór i porobić jakieś ćwiczenia, kurde, podskakiwać dziesięć razy. I to jest zamknięta spirala. Powiedz mi, ja tak mam, jak rozmawiam ze znajomymi, co to da, że ty wydajesz y, setki złotych, dziesiątki tysięcy czy kilka tam tysięcy na jakieś kursy, na książki, dodatkowe aplikacje, jak ty sam nie potrafisz zapanować nad tym, żeby zamiast y, y, coli albo soków pomarańczowych, albo pieprzonych energetyków pić po prostu dużo wody dziennie. Ty nie musisz kupować drogich diet, kurde, robić rewolucję i y, zmieniać życie, a po tygodniu nie będziesz miał na nic siły. To tak nie działa. To właśnie trzeba wprowadzić trochę więcej wody, to właśnie trzeba wyłączać na noc y, pieprzony internet w telefonie i wtedy dopiero jak to wprowadzisz, proste, bezkosztowe rzeczy, czyli małe kroki, o których zawsze mówię, to wtedy możesz próbować innych rzeczy, wtedy możesz szukać dodatkowej wiedzy, wtedy możesz próbować nowych rzeczy. Ale powiedz mi, co to da, że ty, yy, brzydko mówiąc, ubierasz czyste majtki na brudną dupę? No co to daje? To daje tylko twoje poczucie, że wydałeś jakieś pieniądze i coś zrobiłeś, tak? Co to da, że ty pojedziesz na konferencję e, i nic z tym nie zrobisz? Co to da, że ty przeczytasz kolejną książkę i nic z tym nie zrobisz? Albo w ogóle pół przeczytasz, albo kilka stron. Co to da, że e, kupisz kurs i to będzie kolejny kurs, czujesz, że zdobyłeś nową wiedzę, dopaminka, tak? Radość, satysfakcja, ale ty nic z tym nie robisz. A nie robisz z tym nic dlatego, że masz zamkniętą spiralę twoich nawyków, twoich zachowań żywieniowych. Ja nie jestem święty, jeśli chodzi o jedzenie, ale ja nie wpieprzam kebabów na noc i ja ym, do momentu skończenia śniadania nie mam internetu w telefonie, chyba że ląduje podcast we wtorek rano, no to wtedy faktycznie po przebudzeniu sprawdzam, czy wszystko gra.
Pomyśl nad tym i skup się na działaniu. Ja nie chcę być tutaj żadnym filozofem, ale chcę Tobie powiedzieć, co też opieram o swoje doświadczenie, żeby skupić się na działaniu. Naprawdę, bo to, że ludzie wyjeżdżają na konferencje i, i nie wiadomo co, i, i opowiadają, jakby to fajnie mogło być, ciągle mają nowe pomysły, to nieważne, jaki ty masz pomysł. Ważne, jak ty to zrobisz, albo żebyś w ogóle to zrobił. Zobacz, że ludzie osiągają sukcesy, bo po prostu robią konsekwentnie cały czas. I nie zmieniają decyzji z dnia na dzień. Bo był gorszy dzień, to już trzeba kuźwa coś zmienić. Pomyśl nad tym. Dla mnie to też nie jest proste. Ja tutaj dzielę się moją drogą. Ja nie jestem żadnym ekspertem. Ja się dzielę moją drogą i też problemami, które ja mam, które przerobiłem albo które mam do przerobienia. I po takim wyjeździe tutaj w Warszawie mam taką cholerną motywację, kija w dupie, za przeproszeniem, brzydko mówiąc, że jest jeszcze dużo do, zro- do zrobienia. Jest, mam już dużo rzeczy zrobione, dużo rzeczy naprawione w swoim życiu, bo cały czas szukam rozwiązań, ale chciałbym Ci powiedzieć, że to nie wszystko jest wiedza, to nie wszystko jest y, jakieś wielkie rzeczy i rewolucje do zrobienia, tylko to są często małe kroki, małe zachowania, małe nawyki. I w ten tydzień, który nadchodzi i w ten miesiąc, który się rozpoczął, chcę, żebyś się tym zajął, chcę, żebyś się tym zajęła. Wszystkiego dobrego. Yy, Dajcie lajka, dajcie znać w komentarzu, co o tym myślicie i bardzo proszę o subskrypcję tego kanału, żeby mm, te treści docierały do jak największej liczby młodych osób, które mają się rozwijać. Siemandero.